Razem ze Strażą Miejską już drugi, drugi rok sprowadzamy dla studentów i mentorów studentów Erasmusa kurs samoobrony, który, który trwa przez, przez weekend, sześć godzin.
Straż Miejska otwiera się oczywiście na ten projekt Erasmusa, który jest to organizowany cyklicznie, ale dodatkowo organizuje również samoobronę dla kobiet, które odbywają się dwa razy w roku.
Chcemy studentom oferować jakąś podstawową wiedzę, jak się chować w sytuacjach zagrożenia.
Zdecydowanie większe nastawienie na właśnie praktykę, na warsztaty i konkretne przykłady właśnie omawiane, jak możemy się obronić, gdzie kopnąć lub jak się osłonić, żeby wyjść cało z opresji.
Staramy się skupić na tym, żeby przyjąć postawę jak najbezpieczniejszą dla siebie i oczywiście wyprowadzić jakąś kontrę, kopnięcie, użyć łokcia.
Nawet bardzo prosta rzecz, wydawałoby się taka, którą może wykonać każdy, nie używając wcale wiele siły, może spowodować, że z jakiejś niebezpiecznej sytuacji wyjdziemy cało.
Trzeba też skoordynować właśnie ręce z nogami i, i pracować biodrami, bo bez bioder nie ma siły w ciosach. Więc to jest to, czego ja się na pewno nauczyłam i o czym będę pamiętać.
Na pewno zauważysz zagrożenie i reagujesz trochę inaczej niż, niż bym, no ja bym reagowała teraz trochę inaczej niż wcześniej.
Mimo wszystko, jeżeli coś się wydarzy, to będą na pewno stresy, ale jest to już jakiś początek, żeby, żeby sobie wiele, o wiele lepiej radzić.